Słuchajcie, dzisiaj w lesie mnóstwo grzybiarzy jest, więc jakiś wysyp grzybów jest. No, słyszę głosy ludzi. Chyba jednak nie są grzeczni. No niestety. Nie mam nic przeciwko tym, żeby byli w lesie, bo my przecież też korzystamy z piękna lasu, podziwiamy, podglądamy. Ale jesteśmy tu gośćmi i dobrze o tym wiemy.